Cześć! Został ostatni dzień na skorzystanie z wielkiej corocznej wyprzedaży na AliExpress. Tylko do 19 listopada możecie nabyć w specjalnych cenach wiele ciekawych produktów. Ja zamówiłem sobie jeden z najtańszych, najpopularniejszych, a jednocześnie bardzo dobrze ocenianych dużych monitorów o wysokiej rozdzielczości KTC H27T27. To 27-calowy monitor wykonany w technologii IPS z rozdzielczością 2K, odświeżaniem 100 Hz i HDR10. Kupiłem go na listopadowej promocji za 386 zł. Aktualnie ceny trochę podskoczyły, bo najtańsza oferta to 420 zł, ale z kodami rabatowymi, które znajdziecie pod tym filmem, możecie go kupić w podobnej cenie co ja. Monitor może obsłużyć jednocześnie trzy źródła, bo posiada dwa wejścia HDMI i jedno DisplayPort. Oprócz tego ma też wyjście słuchawkowe. Monitor podobno świetnie nadaje się dla graczy, ale ja potrzebuję go głównie do montażu filmów. Przy takiej rozdzielczości i na tak dużym ekranie można zobaczyć dużo więcej. Znacznie poszerza się przestrzeń robocza i nie trzeba co chwilę przewijać ekranu, aby zobaczyć wszystkie ścieżki. Ja większość rzeczy nagrywam w rozdzielczości 4K i potem przy montażu generuję z takich materiałów 2K, więc mogę zobaczyć m.in. swoje filmy w pełnej rozdzielczości. Ci, którzy pracują na przykład na dużych arkuszach kalkulacyjnych, też dostrzegą zalety takiego monitora. Dla porównania zobaczcie, ile pomieści na ekranie mój stary 24-calowy monitor Full HD, a ile ten 27 cali z rozdzielczością 2K. Sprawdziłem jeszcze wyświetlanie podstawowych barw, czy nie widać jakichś martwych pikseli, ale wszystko wygląda świetnie. Nagranie ekranu kamerą trochę przekłamuje rzeczywiste wrażenia z jakości tego obrazu. Musiałem trochę zwiększyć wartość przesłony, żeby było widać to lepiej. Na tę chwilę jestem bardzo zadowolony, bo nie spodziewałem się, że za tak małe pieniądze znajdę monitor o takich parametrach. Gdybyście byli zainteresowani zakupem tego monitora, to link do najtańszej znalezionej przeze mnie oferty umieszczam pod filmem. Znajdziecie tam również kody rabatowe na dowolne zakupy z AliExpress. Gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach. Postaram się w miarę możliwości szybko na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia. Cześć!